Do ślubowania.
Piotrze naszych czasów, patronie naszej szkoły, ślubuję uroczyście na sztandar szkoły iść drogą Twej nauki, drogą prawdy, pokoju, przebaczenia i miłości. Tak jak Ty, czerpać wiedzę i naukę. Strzec honoru i dobrego imienia szkoły. Szanować swoich nauczycieli i rodziców. Uczyć się, jak kochać ojczyznę, jak dla niej pracować. Być dobrym i szlachetnym człowiekiem.
Po ślubowaniu. Uczniowie wyróżnieni złożeniem ślubowania na sztandar szkoły do szyku stąd.
Gratuluję uczniom klas.
Klasy pierwsze spocznij.
Gratuluję uczniom klas pierwszych. Życzę, byście dotrzymali słów przysięgi, którą złożyliście w obecności dyrekcji, waszych wychowawców, nauczycieli, zaproszonych gości. Życzę, byście nigdy nie uchylali się od zadań, byście nigdy nie zdezerterowali. Dziękuję.
Proszę usiąść.
Proszę o zabranie głosu przybyłych gości.